Zacznijmy rozwiązanie od narysowania dwóch płaszczyzn. Niech te płaszczyzny przecinają się. Następnie zaznaczmy na płaszczyźnie P1 dwie proste, które są do siebie równoległe i nazwijmy je literkami L oraz M. Teraz na pierwszym rysunku na płaszczyźnie P2 zaznaczmy prostą i nazwijmy ją literką K. Narysujmy ją w ten sposób, aby ona nie przecinała nam prostej L oraz M. Od razu może określmy, jakie jest położenie prostej K względem prostej M. Widzimy, że te proste leżą na zupełnie różnych płaszczyznach, ponadto nie przecinają się, nie są do siebie równoległe, a to oznacza, że te dwie proste są względem siebie skośne. I tak możemy zapisać pod tym rysunkiem. Proste K i M są skośne. Ok, to jest ta pierwsza sytuacja. A teraz weźmy drugi rysunek i na płaszczyźnie P2 narysujmy prostą K w taki sposób, aby ta prosta miała jeden punkt wspólny z prostą M. Więc w tym wypadku możemy powiedzieć, że proste K i M przecinają się. I to trzeba podpisać pod tym rysunkiem. Proste K i M przecinają się, czyli nie są skośne. Za chwilkę odcinek bonusowy.